Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś chciałbym podzielić się z Wami moimi planami na zbliżający się już naprawdę wielkimi krokami początek sezonu startów w zawodach triatlonowych. Mam 4 starty i pierwszy zaczynam już za tydzień, bo to jest 7 kwietnia. 7 kwietnia Ironman z przytupem, tak powiem, Ironman 70.3 w USA. Lecę do Houston, stan Teksas, gdzie na wyspie Galveston będę startował właśnie na tym dystansie. Będę też miał możliwość właśnie na tych zawodach wywalczyć eliminację do Mistrzostw Świata, które odbędą się w Taupo w Nowej Zelandii. Trochę daleko, no zobaczymy, jak będzie. Dalej lecimy do 2 czerwca. 2 czerwca to mamy Hamburg. Hamburg to jest już pełny dystans Ironman, gdzie również będę walczył o slot na Mistrzostwa Świata. Też to są eliminacje. O tyle to są dla mnie ważne zawody, dlatego że to są Mistrzostwa w Europy w triatlonie. Na pełnym dystansie, no dlatego dla mnie jest to niesamowita gratka. Dalej mamy 14 lipca Bydgoszcz, dystans 1/2 Ironman i na sam koniec sezonu, dla mojego oczywiście sezonu, to jest 4 sierpnia, triatlon Kórnik koło Poznania, również pełny dystans Ironman. Także zapraszam do śledzenia moich social media, szczególnie YouTube. Tak, myślę, że tam będę wrzucał jakieś relacje, także jeżeli będziecie chcieli pokibicować, zapraszam. Hej!